Dobra, zaczynamy.
Mamy granie.
Rozpocznij. No zobaczymy, jak nam pójdzie.
Próbuję zrobić przewrotkę.
No właśnie.
Ale się pewnie nie uda.
Zobaczymy, czy się uda. Nie moja Lili. Jakby, jakbyście pytali, to Lili to nasz dzielny kotek. Jak, jak chcecie pomóc Lili, to dajcie suba. Zaczynamy!
Ona była adoptowana. Naprawdę.
Hmm. Ty, to my już za... A, dobra, jestem niebieskim, tak?
Tak. Tak, jesteś niebieskim.
Dobra. To jazda z koksem.
Kurwa,
Kurde. O! Ten, a, ale hamuj się, dobra.
ajajaj.
Ty, jak ja skoczyłam w niego? Jakby co, to jest FIFA dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nie wiem. No. Dlatego jestem.
Ja tam gram dziewiętnastkę, no nie.
Podaj.
Oj, co, dobra, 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 wycofam. Mnie tu presjowo. Jak to czytam, jak to się mówi, to nie wiem, nie ponimaniu. Podaj, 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 podaj.
Kurde.
Na wrzutkę mogłeś. W sumie. Bierzemy go, kurde.
Nie przeklinaj nawet.
A, ale ja powiedziałem kurde, to nie brzydko przecież, nie? Dobra, lecę. Co jest grane? To dobre było.
Mogłeś nie schodzić.
To Mbappé. O, Sigma, Sigma. W ogóle kto, kto jest fanem Ronaldo, ten Sigma.
I, a kto lubi Barcelonę, ten no Sigma.
No właśnie. Spalony? Hmm. Kurde, jakie to jest... Zejdź trochę z kadru. Sorry widzowie, że kurde tak jakoś tak dziwnie, ale no wiesz. Wiecie, nie mamy za dobrych warunków. No ale wiecie, no.
Kółkiem? Nie, kwadratem strzela. A ty?
Kurde.
A ty kółkiem?
Ja kupię.
Dobra, to ja kwadratem. No ja, ja wrzucam.
Ty wrzucasz. Gdzie ja stoję? Tu, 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 tu. Tam do mnie. Dawaj przewrotkę.
Nie, nie mogłem, bo ty mi nie wrzucałeś.
O, dobrze. Podaj. Podaj. A.
On ma dobry strzał.
Dobry ma.
Dobry.
Dobre, dobre, ludziska. Dobra, pomijmy to, bo mnie to nie interesuje. O, to słodka cisia, cisia.
No.
Tam sobie leż.
Dzień dobry.
Dobra, trzeba im zrobić powrót do lobby. <laughs>
Dzień dobry w lobby.
O, od tyłu jaka piękna. Co, nie zagwizdał?
Uhoho!
Nie zagwizdał?
No zagwizdał, bo było przy...
Zagwizdał.
Dobra, żółta kartka.
O, no, dobra, ale przynajmniej żółta, nie czerwona. To chyba od tyłu nawet było, czy nie? Nie, dobrze, dobrze nie widziałem.
Nie wiem. Chyba od tyłu.
Ale w sumie gdzieś tam.
O to nie.
Napiszcie w komentarze, jak widzieliście.
O co?
Jaki to faul był?
Wow.
To faul.
Minimalny chyba.
Dlaczego tego nie można pominąć? O.
Żółta kartka? Tak.
Nie, żadna chyba.
Żółta.
A żółta, faktycznie. Wow.
Brawo, Tibu.
Tibu, tibu, tibu. Toma, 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 toma.
Podaj, wycofaj.
Po co?
Bo daj mi na przewrotkę.
Uuu, bliska, bliska, ale to jeszcze nie to.
Fede Valverde. Bym zrobił przewrotkę tak.
To jeszcze nie to.
A wiecie, jak robi się przewrotkę? L dwa.
Plus kółko, jak dobrze pamiętam.
No. Albo kwadrat, jak jeszcze raz.
No właśnie. Tylko Sigmy lubią kotki. Rzucaj.
Kurde.
Co to było?
Nie wiem, bo mi się pomyliło, bo ja zawsze rzucam kwadratem, a teraz kółkiem.
No, no właśnie. Dobra, spoko, błędy się zdarzają.
Nie było!
Jaki faul? Nie było żadnego faulu.
Piłkę było. Daj mi.
No właśnie. No i nawet nie zagwizdał. Czyli lubimy się. Czyli...
Podaj.
Dobra, będę ci wrzucał, będę ci wrzucał. A!
No kurde, ja nie wiedziałem.
Mamy tyle akcji, tylko że my ich wykorzystać nie umiemy tak. Ale grubas tam siedział.
Bo ty wrzuciłeś źle.
Ej, widziałaś, jaki tam grubas siedział?
No.
<laughs> Tam na tych trybunach. Jakby co, widzowie, nie przezywajcie innych ten od grubasów, bo to nieładnie. Starajcie się być mili dla innych, to mili będą inni dla was. Podaj.
Podaj.
Dobra, lecę, strzelę, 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 na maksa.
Strzelaj! Jo!
Mocniej trzeba było, mocniej, nie?
No, no.
No to...
Dawaj.
O, dobra, tam stoisz?
Tak.
To ci mocno, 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 tak?
Wyżej, wyżej.
Dobra. Leci mocno. Aż tam. No stąd to na pewno przewrotnie. O, to ja!
Podaj.
Ty, to ja byłem. <laughs> Ja przyjąłem ją. Dobrze.
Oj, oj, oj.
Kandap.
Jakby się tak podkręciła ładnie.
Kandap.
Jakby się tak ładnie podkręciło, to spokojnie.
No, no tak weszło chyba, nie?
I uuu, ale mu...
Ale trochę przy, trochę przy dużo gadam, no ale podaj.
No jak spalony?
Jaki spalony?
Przecież nie wjechałem.
A no, a no w sumie, no, chyba spalony był, no.
Nie wiem.
W sumie. Tak, o!
Jak wy się znacie, to powiedzcie.
No właśnie.
Chciał gol. Ja nie mogę.
Nie, pod nogi mi się rzucił. Ham, ham, muszę się hamować.
Nie wygrywałem.
Hamulec na tam wciśnij trochę ten, ten, ten.
Oj, podaj.
Jakby co, to ja jestem Natan, ten starszy teraz, który mówi, a drugi to Kacper.
Uuu, jest Real Madryt!
Uuuu! Dobra! Re, Real Sigma.
Karma. Ma.
Dobra. Bellingham.
Bellingham. Wiesz, że Bellingham chyba może dos- dostać y, tą złotą piłkę?
Sigma hopie opie.
Bo on jest taki dobry teraz.
Ej no, w sumie ja, aj, ej.
Podaj, podaj.
Czekaj, przebiję się, spróbuję się prze...
Oj.
Ej, popchnęli, popchnęli, przebiję.
No.
Przebiłem się, ty. Nie, znaczy się... Co?
O, strzelam.
Nie strzelaj, nie strzelaj, podaj.
Strzelam.
Ja bym podał.
Dobra, strzelam.
No dobra, próbuj jak ten. Mocniej.
Kurde. Ale masz piłkę, podaj. Uuu, jakbyś, jakbyś troszkę...
Przymocno. Jak Ronaldo!
Lili, Lili, Lili.
Jak Ronaldo Sigma. Zobaczcie, ona jaka słodka.
Dobra, gramy, gramy, gramy.
Ona słodziutka jest.
Sorry, Lili, że muszę cię puścić, ale ja gram.
Dawaj go.
Dobra, spróbuję go. Kurde, on się przepycha. Dobra, fauluję. Dobra, fauluję.
Dobra, fauluję.
O, jak dobrze wyjechać. Dobrze, dobrze, podaj. Lecimy teraz.
Podaj.
Czekaj, czekaj. Wycofam. Teraz ty do, teraz ty mi odegraj. Odegraj, odegraj.
Oj, sorry. Nie miałem ja.
Dobra, nic. No i tak kiedyś tam zyskam jeszcze jedna akcja będzie na pewno.
Podaj.
Czekaj. O, kurde, Ter Stegen dobry.
Oj, Ter Stegen. Daj.
Gdzie ty? Tam? Tam, dobra.
Do siebie podałeś, podaj.
A, co? To ja?
No.
Co? Kurde, faktycznie.
To ja jestem...
Ty, co, co tu się dzieje w ogóle? Wal. Puuu!
No ja nie wiem!
No, nie wiem, no, ale zaraz będzie hat-trick.
Ja! No ja nie wiem, jak to weszło. Ale to nie był ten sam. No nie był ten sam.
Miau. Ale nie, dla ciebie.
No. Bo jaki piękny!
No, prawda, Cizia? O, patrz jak się Cizia, widzicie jaka słodka? Prawda? No, słodka Cizia.
Co to było?
Ona, zobacz, on, ona też mówi do widzów. No, lubisz, prawda? Ale musisz już zejść.
Dawaj, daj.
Dobra.
Sorry, że wybiłem.
Dobra, tam. Nic się nie dzieje.
Bardzo dobrze, że wybiłem.
Dobra, nic się nie dzieje też.
Ju?
Jak, co, jak coś za dobrzy w FIFA nie jesteśmy, więc ten.
Ja? Ja nie jestem dobry.
Nie, ogólnie są ludzie, którzy mega dobrzy są, no nie?
No. Węgorz na przykład.
Le I to na przykład, no właśnie, to o ile razy lepsi od nas.
Węgorz jest dobry.
Dlaczego mnie zawsze respi e, ten, jak jest zawsze jakiś karny coś, albo nie karny, tylko wolny, coś takiego.
Nie wiem.
Mnie to zawsze, podaj. Coś tak daleko mnie respi.
Zobacz.
Podaj.
Nie zobacz.
Podaj. Dobra, wal. Ja wiedziałam, że to nie wejdzie.
No co jest? Wiem. Ja też wiedziałem. Oj, ja
Yy, ja jestem tam. Tu, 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 no, no na, na mnie celuj, tam. A nie, nie aż tak. Czekaj, podejdę. O, tu, no.
O, ja mam.
Kurde, przejął. Tak.
Ale podanie. To by, ale to było podanie.
Nie, ale dobra, ku, ale dobrze, kłóciłem się, kłóciłem się. Dobrze było.
By był karny.
No co tam, Lili, chcesz od nas? No, ty słodziaku. Wiem, że lubisz widzów. Ojej.
Ojej.
Dobrze. Ojej.
Frajer.
On sam nas kiwa. Kurde, my go we dwójkę bierzemy i nie możemy wziąć. Dobra, fauluję go. Fauluję go. Co z tego, że będzie czerwony?
Dobra.
A, żółty.
Oj, przepraszam. Naprawdę, przepraszam, przepraszam.
No spokojnie, daj.
Przepraszam.
Lili mówi, że wybacza.
Lubisz widzów.
Dobrze, Rüdiger.
Lubisz widzów.
Zablokował. Ja mi Jamal by chciał. Dobra, kończ już tą.
Dobra, rożny, kończymy. Kończymy, wybijamy. Kończymy, wybijamy.
Kończymy.
Wybijaj to. Dobra. I, i tak by był zaraz ten, więc no.
No, akcja by była, ale i tak by się ten.
No właśnie, ale to sensu nie ma. Szybki mecz. My jesteśmy, te, my jesteśmy tacy, my jesteśmy dobrzy.
To już się mecz.
Dobra, musi odegraj teraz.
No.
Gdzieś daleko. O, ja ci lecę na wrzutkę. Ci lecę na wrzutkę dać.
No.
Co?
I tak by dziwną.
Sędzia Kałosz, kurde. O, jak mi wjechał. Wal.
Hat-trick mój.
O!
Ale jak mu wjechał pięknie.
Hat-triczek!
Pięknie mu wjechał. Tak, tak pięknie.
No właśnie. Ale, ale Wini jest brudny, Jezu, tą trawą. Ja pierdzielę.
No bo każdy. Ale jak to się, jak to się wybierze?
Dobra, jedziemy.
Nie wiem, jak oni to pieszą.
Nie, bo oni chyba co, cały czas mają nowe stroje, no nie? Podaj, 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 serio, podaj mi.
No nie, to nie było szalonego. Ajajaj. No wyjść nie wyszło. Fauluj, fauluj.
No co jest, no.
Podaj.
Dobra, czekaj, spróbuję sam. Przymocno.
Aj, ale by skręt, skrętka by była.
Przymocno. Przymocno.
Ja też kiedyś taki byłem brudny.
Ajajaj, niedobrze, niedobrze.
Ja kiedyś też kiedyś byłem taki brudny.
No, to ci nie zazdroszczę tak chodzić. Tak szczerze. Nie zazdroszczę.
Ale na, ale na turnieju.
No nie, czerwona powinna być.
Ta, czerwona. Już, ale on chyba do...
Czerwona powinna być.
Nie, nie.
Ja nie rozumiem, dlaczego w FIFA są cały czas takie same.
Czerwona, tak, tak. Czerwona. Mbappé chyba.
Nie, jaka czerwona.
No czerwona.
Ża- żadnej nie ma.
Czerwona, Mbappé.
Pyk.
Podaj, podaj.
A faktycznie.
Podaj.
Dobra, o kur...
Mówiłem.
Nie, strefona. Nie, nie. Nie mogę. O, teraz możesz mi podać. A, albo dobra. Uuu. <laughs> Mogę ze ślizgu podjechać.
Ładujemy Endricka? Ładujemy Endricka do składu.
Co mówisz? Co to? Dobra.
Bo on jest dobry.
Lili, nie wchodź! Nie przeszkadzaj widzom w oglądaniu. Wiem, że ty chcesz się pokazać.
Oj, oj, oj.
O, lewego!
Brawo!
Dobra, dobra, niech będzie kolejna czerwona, będzie fajnie.
Będzie czerwona to. Tak. <laughs> Czerwona!
Czerwona! Dawaj, robimy jak najwięcej czerwonych. O kurde, będzie spalone jak cholera, mówię ci. Spalone jak... Podaj. Nie, dobra, lecę no sam, kurde, co ja gadam. Bum.
Dawaj, spuszczamy Endricka.
No dobra, no to puścimy. Jak chcesz. Lili, jak skoczyłaś, nie, to przesunęłaś nam trochę kamerkę, ale niech nic się nie dzieje, prawda? Lili zawsze się wszystko wybaczy, no.
Co jest? Zahaczyłaś się o coś?
Czemu ja Endrika wpuściłem? Endrikę, dobra.
Widzicie, jaka słodziutka Lily?
Endryk. Dobra, gramy.
Dobra, gramy.
Cztery gole już.
No dawajcie suba, bo biedna Lili nie będzie miała drapaka, bo potrzebne są pieniążki na drapa dla Lili. O, podaj, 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 podaj.
No jaki spalony? A no spalony i tak by był.
Co jest?
Ja dobrze ślizgi robię.
No i kazanie.
Tak jest.
Boże, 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 gdzie?
O, o, o.
Gdzie, gdzie? Chłopaków pilnuj.
No właśnie.
Czy nie rozrabiają?
Nie, my nie rozrabiamy, my tutaj sobie nagrywamy. O, podaj.
Zobacz.
Podaj. A dobra. Uuu!
Co to Aurel, drugi gol Aureliancia.
Tego two-, y, ten, to się wytnie, żeby nie było.
Ten gol był ładny.
No. Ej, pokazujesz sześćdziesiąta druga minuta, a tak naprawdę y, na kamerze jest pięt-, y, trzynasta, no nie? To jest takie trochę ten, tego.
No bo tutaj, bo tutaj jest szybciej. Bo tutaj jest, tutaj jest,
No wiem, wiem. Ale to wiem, ale to jest takie trochę ten.
co?
Fajne, no nie, że ten mecz nie trwa prawdziwe dziewięćdziesiąt minut, bo to jest półtorej godziny, no nie, więc jednak trochę jest. No, trochę jest.
Zobacz.
Możesz podać.
Ale nie chcę on się na hat-tricka właśnie. Czy to jest hat-trick?
Nie!
Tak, to jest hat-trick. Bardzo dobrze, to jest hat-trick tego zawodnika.
To da! My nie po...
On piękny.
Nie, ty <laughs> jesteś jeszcze chyba za mały na nagrywanie, Kasperek, ale dobra. Jesteś ze mną, dlatego możesz, no nie?
Czemu? Czemu?
No, trzeba mieć chyba od dziesięciu lat, no. Ja mam jedenaście, więc no.
Podaj.
No nie, bo on mi zabrał.
O, dobra.
Tak mam podać.
Ja muszę ślizg, ślizga zrobić.
On poda. O, jak mu pięknie odebrałem. Faul.
O, wy. Dobrze?
Dobra.
Oj.
No, że stracił.
Fauluj go.
<laughs> Od tyłu będzie czerwona, jak cholera, mówię ci. Haha, jeszcze mu daję. Ej, widziałeś tam tą końcóweczkę, no nie, jak ten? I mu jeszcze ten wjechałem, widziałeś tam taki...
No. Ja wjechałem chyba.
Nie, ja. O kurde. Bar- Barca nic nie strzeli. Real sześć zero, Sigma.
Podaj, podaj.
Uuu, uuu, no co taki agresywny jesteś z Barcelonki?
Podaj.
No, widzisz, czekaj, ja idę ci na żółto robić. Bo jestem Sigma.
On jest obrońcą jeszcze.
On jest obrońcą?
Tak.
Dawaj to, dawaj to. Działaj dziada, działaj dziada na to, działaj dziada. Dobrze. Teraz leć mi na wrzutkę. Tam gazuję, gazuję, gazuję. O, nie.
Ale to ja byłem.
No wiem, ale na wrzutkę mówiłem, żebyś mi leciał. Już zabieram.
No co? Tam, ej.
Ta już, aha! Ta już, aha. Będzie strzelał. Łap bramkarz. Dawaj do mnie i lecę, jak cholera.
Fauluj.
Fauluję, kurde, leżeć!
Już czerwona?
Leżę. Jak będzie trzecia czerwona, to ja się zdziwię. Nie, nie czerwona. Leżę. Ale oszukali mędry.
Brawo!
Dawaj, dawaj, lecisz. Podaj, tutaj. O!
Ale prostopadne. Podaj na przewrotę.
Nie ma co. Dlaczego ja tak za mocno walę? No co ja robię? Boże, idealna akcja była, tylko że ja, ja kurde przytrzymuję nie wiadomo jak długo i...
Może raz, raz byś przetrzymał i byś był gol pewnie.
No wiem. Ja taki durny jestem jak cholera. A.
A potem może wyjdziemy na dwór jeszcze.
No w sumie możemy pokazać, jak my walimy okienka w prawdziwym życiu.
No co ty symulujesz?
No co symulujesz, Bambiku?
Co zrobię?
Rzucaj.
Dobra. Rüdiger strzeli tego gola.
Rzucaj.
Obrońca.
Strzelisz.
No faul, co jest?
Nie. Tak, strzelisz.
No ale co, ale on nas też faulował.
No właśnie. Nie dla nikogo.
Weźcie, nie wiem.
Ten, bram, ten, ten sędzia, kurde, jest jakiś dziwny.
Kontuzja, tak. Kontuzja już dlatego.
Ale żebym mu prawie odebrał. Tak pięknie.
O! No co jest?
No co?
Nie! Nie.
Jak można podaniem kogoś sfaulować, ja się pytam.
Nie, ja też nie wiem, ale to jest...
Jak można podaniem kogoś sfaulować?
To jest jakieś, nie wiem.
To jest nieporozumienie.
No.
To jest nieporozumienie. Dobrze, dobrze, jedziesz!
Chcecie się oczyścić golem? Tak, chcecie.
Cześć.
Chcieli.
A my dobrzy jesteśmy w to.
No, my dobrzy jesteśmy. A ty strzeliłeś jakąś bramkę, ty strzeliłeś.
Dawaj. Strzeliłem. Kurde.
A ja robię dobre ślizgi, dlatego mamy ciągle piłkę, prawda?
No właśnie.
Bardzo dobre ślizgi robię.
Ojej.
Mamy.
Jakiej kurde?
Żółta. <laughs> Mamy.
Jaka kurde żółta?
O, też mam trzy czerwone, wiesz o tym.
Trzy?
Tak.
Coś ty pierdolisz.
Chyba. <laughs> No.
Pierdolisz.
No. Zobacz.
Pierdolisz. Kurwa ma.
No, ale zobacz. Tam, tam pokazuję.
Ty faktycznie! Na out. Wyszedłeś.
Nieprawda.
No, w sumie to sędzia to powiedział.
<laughs> Zobacz.
Beka. Boże, nie fauluj mnie! Debilu. Debilu.
siedem zero.
Nara, widzowie!